Eluwina, moi drodzy, ja jestem Kacper Błoński, dzisiaj ze mną Baby Mama, czyli Sarka.
Hello!
I dzisiaj będziemy pokazywać naszym znajomym, że jesteśmy w ciąży. Co oczywiście jest wkrętem, ale nasi znajomi jeszcze tego nie wiedzą. Jedziemy do pierwszej osoby.
No.
Siema, gdzie jesteś?
Elo, jadę na Siedmiogrodzka jeden, tam jadę zjeść.
Mamy ważną rzecz ci do przekazania i chcielibyśmy cię złapać.
A z kim jesteś?
Z Sarką. O.
O, no dobra, Siedmiogrodzka jeden, podjedziecie, czy mamy gdzieś podjechać?
To idź tam i ja cię najwyżej wyciągnę na chwilę.
Dobrze, mordeczko, ja dla ciebie wyjdę zawsze, kurde, wariacie.
Dobra, to będziemy dzwonić, przyszykuj się.
Pozdrawiam was i czekam Siedmiogrodzka jeden.
No, dobra, trzymaj się.
Cześć.
W ogóle Meduza jest osobą, która najbardziej myśli, że mamy dziecko.
Szczerze, jeśli on myśli, że faktycznie my mamy dziecko i już to ogłosiliśmy w formie posta na Instagramie, a ty do niego zadzwoniłeś, że chcesz mu coś powiedzieć, że nie wiem, zostanie ojcem chrzestnym albo coś takiego, że...
Tak, tak, tak. Tak, dobra, jest Meduza z ziomkami, ale potrzebujemy go samego, bo za dużo osób to będą węszyć spisek.
Misiek, zapomnieliśmy o tym, że ja nie potrafię się nie śmiać.
Dobra, to ja będę mówił najwyżej.
Dobra.
Dobra, wyjdziemy tu. Tego balona. Ta, pompuj balona, stary.
Siemano.
Ja w stresie jestem.
Tak?
Ale no, siema.
Elo.
Dawaj do środka, chodź.
Też się zacząłem stresować.
No stary, no my też się stresujemy.
Ej, mogę strzelać czy nie?
No.
Tak o, są dwie opcje. Albo będziecie mieli dziecko, albo bierzecie ślub. Bingo czy nie?
Dobra, stary, patrz na to.
Dobra, oddaję głos do Kacpra.
O kurde, gratulacje.
Mordo. Stary, ale...
Gratulacje, gratulacje.
Dziękujemy,
Nie no,
Dobra, dobra.
dziękujemy.
mega, mega.
Chłopie, słuchaj, znamy się od lat. No co, będziemy mieli dziecko i teraz będziemy zdradzać płeć. Ale, ale dodatkowo...
Dobra. Ej, serce mi szybciej bije.
<laughs> Chciałem cię zapytać, chciałem cię zapytać, czy zostaniesz ojcem chrzestnym.
Ja. Naprawdę?
Naprawdę.
Tak?
No.
No jasne, że tak.
Tak?
No jasne.
Jest, kurde, zajebiście.
Przyjmuję. Jasne, że tak. Ej, ale...
Ustaliliśmy, że ja wybieram matkę chrzestną, a Kacper wybiera ojca chrzestnego.
No to mega mi miło, kurde, bardzo, bardzo, bardzo miło.
Przebijaj, ja ci będę trzymał.
Jak będzie dziewczynka, będziemy musieli pilnować, nie?
No.
Mocno, a, a, a chłopaka będziemy zabierać na miasto. Uwaga. A, prank.
Stary, to jest corny, baby. Będziemy mieli lody.
Yeah.
Twe usta, słodki smak, wiem, że to corny baby.
Ale szczerze, ja się tak podjarałem już. Stary, zobacz jak ja siedzę, ja tak posiedziałem, zestresowany.
Jaka była twoja pierwsza myśl po tym pytaniu?
Nie, bo ja widziałem jakiś post, coś tam, baby, coś tam,
No, no.
No.
mówię, o, będzie, będzie dzidzia. I później tak patrzę sobie, muszę coś ci wręczyć, mówię, dobra, zaproszenie na ślub. Mówię, lecą wszystko naraz.
Lody z naszym tym, to jest nasze corny baby. Widzowie do tego momentu też jeszcze nie wiedzieli.
To jest i, i chłopczyk, i dziewczynka. Ogólnie...
Jesteś pierwszą osobą, która przetestuje je. Jak wygląda?
No, także chcę się polizać, nie? <laughs> Ale ja nie liżę, ja gryzę, także...
To są moje smaki ogólnie, bo ja lubię i karmel, lubię białą czekoladę.
Ale szczerze, teraz pamiętaj, wiem, że nagrywamy odcinek, ale daj szczerą opinię jako ziomka.
Nie no. Okej, mogą być dla niektórych za słodkie, dla mnie są dziesięć na dziesięć, bo ja uwielbiam słodkie. Mówię całkowicie poważnie, całkowicie szczerze, że taki typowo pode mnie lód jest kozak. Fajnie chrupie popcorn, biała czekolada, nie no, wszystko tu jest dobre.
I wiesz, co ci powiemy, bo teraz robisz formę, co nie? On ma tylko sto pięćdziesiąt kalorii cały lód.
Tak?
No.
No to kozak.
Kalorii na takiego loda. Do mleku.
Gdzie można go kupić?
Mordeczki, już teraz lećcie do Żabki kupić naszego słodkiego loda Corny Baby, który jest przepyszny.
Lody Corny Baby możecie dostać w każdej żabce. Możecie wierzyć w to, że mówimy, że są pyszne, ale najlepiej jak sprawdzicie sami.
Pierwszy O G fanowski test lodów.
Wow, let's go.
A szczera opinia musi być. Szczera opinia.
No, na pewno. Smakuje trochę jak taki słony karmel, coś w tym stylu.
Mhm.
Ej, strasznie dobre.
Od jeden do dziesięciu, jak oceniasz?
Mm, dziesięć. Według mnie strasznie pyszne, bo ja lubię takie smaki. A jeszcze czuję chrupiące coś.
To jest popcorn.
Y, to jest popcorn.
A, fajnie, dziękuję strasznie.
Proszę bardzo, to my lecimy. Buziak. Mm.
Trzymaj się, na razie, hejka.
Smacznego loda.
No, dziękuję.
Pa, pa.
Trzymaj się.
Jest kolejna osoba, jesteśmy obok Janusza.
I'm John W. from uh, Walczuk and Walczuk, uh, also known as uh, Janusz Walczuk. Welcome to Saska Kępa.
Jak myślisz, dlaczego jest...
Ja się spodziewam, bo widziałem e, posta, ale moim zdaniem to może być też taki twist, że to jest jedzenie, a nie dziecko.
No. Co? No.
Chcieliśmy cię nagrać, bo to dość taki ważny moment. Zbieramy to na pamiątkę po prostu.
Czyli to nie jest youtuberska akcja.
No tak bardziej na pamiątkę dla nas.
Znaczy...
Dla nas i dla ludzi, dla słuchaczy, dla widzów.
Jest to jakby prawdą, że robimy swój produkt i faktycznie wydajemy zaraz jakby lody swoje, nie? Ale oprócz tego loda, no to wydarzyło się...
Że nie tylko lód był.
Wydarzyło się coś jeszcze po prostu. No będzie, będzie, no.
Baby? Yeah, gratulacje.
Dzięki, stary.
Gratulacje.
Dzięki.
Mocny tekst z lodem, co?
Jeździmy dzisiaj cały dzień, kochani, i ryjemy ludzi po prostu.
Jak teraz to poczułem z drugiej strony, jak to ty wkręcałaś i on tak dumny, gratuluje, przytula i ja tak myślę, Jezus, jak można tak komuś robić?
No.
Previously on Prison Break.
Chciałem cię zapytać, czy zostaniesz ojcem chrzestnym.
Naprawdę?
Naprawdę.
Tak? No jasne, że tak.
Już wam mówiłem, nie, że, że lody robimy i tak dalej, nie?
No.
To, to wiecie o tych lodach.
W jakich lodach?
Ale... Nie wiecie?
Ja nic nie wiem.
Nie.
Nie mówiłem ci?
Nie.
No dobra, no bo będziemy mieli lody, ale mamy też newsa pewnego z Sarą.
No.
Sara robiła wczoraj test.
No.
Mówiłam!
I będziemy rodzicami!
Co to za...
Ja się trzęsę.
Czemu? Co się stało?
Dobra, bo y, kręcimy, kręcimy ogólnie teraz materiał pamiątkowy, co nie? Wiesz, że są lody, jest Corny Baby, wiadomo, co nie?
No.
Zrobiła wczoraj test. Jest też prawdziwy bobas.
Wstępy do filmów. Coraz dziwniejsze.
Ej, pa, bez kitu.
A coś tu się grubego szykuje, ja już czuję.
Ojej.
Ja się stresuję, żeby to powiedzieć sobie.
Ja też.
Sarka, ty powiedz.
Nie, no powiedziałeś, że idziemy do Dimza. Ty chcesz mu powiedzieć, czy ja mam mu powiedzieć? A Kacper, nie, nie, bo my to taka, my, taka też trochę męska rzecz między chłopakami, to, to ja mu może...
Ja, co jest?
Pewnie słyszeliście, że robimy te lody i tak dalej, nie?
Mhm, mhm.
Wyszedł taki przypadek, że oprócz robienia tych lodów w sumie się zbiegło z tym, że jakby zrobiliśmy wczoraj test.
Dobra.
Kurde.
Co chcecie mi ogłosić? Sara, mów.
Jak myślisz? A?
Czy to ty, Kacper, chcesz?
Kacper powiedział, Kacper powiedział, że ogłasza.
Dobra, Karol, patrz mi w oczy.
Dobrze.
Znamy się już wiele lat.
Czy ja wiem, co ty chcesz mi powiedzieć prawdopodobnie, ale dobrze, mów dalej, no.
Znamy się już od wielu lat.
Będzie dziecko.
Będzie dziecko. I teraz ważniejsza sprawa.
Sara jest w szoku. Ona widać, że nie przyzwyczajona do kontentu YouTube'owego.
Czy zostaniesz yy, ojcem chrzestnym?
Nie, bo to się wiąże z wydatkami. <laughs> Dzięki, sorry. Dobra, pokazujcie mi, co macie, jestem
Dobra, pierwsza
O,
głodny.
osoba, pierwsza osoba, której się nie udało wkręcić, ale szczerze mi się
nie, wiedziałem.
No bo ja wiedziałem.
jak mega słabo, me, mega słabo
Nie, ale bo on wiedział, on wiedział, na
Ej, tak
to tak ten...
pewno wiedział.
szczerze, mega mocne. Róbmy to.
Ej, mega mocno, ej, ale przysięgam, że udało nam się wkręcić nawet Zuzię, która dosłownie gadałam z nią jeszcze wczoraj o tym, że nie jestem w ciąży.
<laughs>
Nie. Nie, nie, nie. Żartujesz. Ale ona żartuje.
Nie, będziesz chrzestną?
Żartujesz.
Będziesz chrzestną? Będziesz chrzestną?
Nie rób, weź się ogarnij. Serio?
No dobra, dobra, nie, no nie serio, nie serio, nie serio, ale uwierzyłaś, uwierzyłaś przez chwilę?
Weź się ogarnij!
Ja pierdolę, patrz.
Trzęsie się, nie!
Ej, my jesteśmy złymi ludźmi.
To jest żart, to jest żart, to jest żart, to jest żart, sorry, jeśli my dzisiaj...
Nie, przepraszamy.
Przepraszamy, prawie wszystkich nam się udało dzisiaj wkręcić, także...
Ej, ale tak was trochę wkręciliśmy.
Nie no, bo to jest taki żal, że ciężko nie gratulować.
Że pra...
No,
No, żeby
Czyli nie ma
nie no, teraz...
nie, nie ma dziecka.
dziecka. Nie ma dziecka, są lody same.
To są lody i chcieliśmy,
Yeah, okej.
Są lody, ale na razie mamy wszyscy sto na sto wkręconych osób.
żebyś spróbował.
Każdy wie, każdy uwierzył na razie, nie?
Okej, okej. Okej.
Jesteś drugą osobą.
Jesteś drugą.
Nie!
Jezu, pierdolisz! Ej, to nie jest trollowanie.
To jest, to jest czas, żebyście wystestowali nasze lody!
Trolujemy, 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 nie ma sensu.
Ale zajebiście to wygląda, ty.
Ula się w ogóle.
Bajka.
Ej, szczerze, to kur... to jest.
Tak? Zobaczmy.
On wjechał, ty, jak wjechał.
Nie, popcornowe, bardzo dobre.
Szczera opinia, szczera opinia, bo ogólnie...
Nie, Karol by powiedział ten. Myślę, że jakby było...
Mega mocne. Myślałem, że to będzie coś a la lód ekipy, kaktus, a to coś totalnie innego.
Zjedz tego pysznego lodzika, a potem cię puszczamy dalej na spotkanie.
Ale żeśmy zestresowała.
Przepraszam.
Jak nie jem lodów, to to jest mój ulubiony lód, naprawdę.
Tak?
Naprawdę, już jem go siódmy raz i kur... Naprawdę dobrze mnie zrobiliście w chuj. O ja przestraszona, co?
No mówię, o Jezu.
Nie!
Ale lód zajebisty.
Że powiedziałeś to...
Corny Baby, ja pierdolę, i nawet w piosence Labubu myślałeś. Ja pierdolę, wszystko jest marketingiem, kurwa.
To mam nadzieję, że Frizula się na mnie nie obrazi, ale w piosence Labubu w mojej zwrotce, która zaczyna się tak. Twe usta, słodki smak, wiem, że to Corny Baby. Zdradziło się, to była moja tajna reklama ukryta. No i co, Karolku? Zemściłem się za tego Crushera na kiblu!
Ciężko było się skupić, ale puściłem sobie największego polskiego crushera i już było git. Od razu mi się zaczęło chcieć stać.
Plus za chrupanie. Nie, no dobry, zajebisty, szczerze.
Dobrze.
Nie jest to chłam youtuberski.
Nie. Nie zjadłem śniadania i jestem nagle...
Okej, okej, okej.
Lekka cukrzyca się wiesz, chodzi.
To jest jedyne, co ludzie mówią jakby nie mega na plus na temat tego loda, że jest właśnie słodki.
Mm. Plus za mangowe oczy. Fajna.
Ogólnie w taką azjatycką stylistykę tutaj idziemy.
W mangę idziemy.
Fajna, Corny Baby. No podobne też kolorki co moja pierwsza płyta, podoba mi się.
Dobra, a co jest w środku?
Mmm.
To są lody karmelowe z sosem
Smakuje jak e, ten popcorn.
No, jest ogólnie mega mało.
karmelowym, w białej czekoladzie i z popcornem. To na dookoła to jest popcorn.
Dobre.
Dobry?
No.
Mhm. Bardzo dobre.
Gdzie będzie?
W żabkach.
W żabkach, w żabkach będą.
Spoko.
Jak film wchodzi, to już są, więc kupujcie lody Corny Baby.
Ten popcorn tutaj daje taką, wiecie, taką chrupkość, ale to kurwa.
Kupują. Tomek?
Ja już powiedziałem po pierwszym kęsie. Wpadłem na białą czekoladę także.
Mm.
dziesięć na dziesięć.
Ten tutaj to uwielbia dzieciaki, nie? I taki podjarany był i, i mówi o tym. Pomyślałem, o kur... Cieszyłem się z całego serca, kurwa. Ja bym był takim fajnym wujkiem Dimsem.
Pierwsza rzecz jest in progress. Corny Baby. Już gadaliśmy z Kacprem, że jak to będzie Big Bang, to stwierdziliśmy, że po prostu kupujemy za to chatę, żeby babyki miały gdzie tam biegać. Bo i tak mamy wspólne konto spółki na te lody i wtedy babies.
Zobaczcie, jaki ma długi patyczek. Wiecie, o co chodzi? Bo wyobraźcie sobie, że jest krótszy, nie? Jak masz krótszego patyka, to masz przejeb...